Hej, hej! Przed Wami recenzja książki Odzyskana tożsamość. Jest to Spadkobierca, część druga, pani Moniki Magowskiej-Suchar. Książka miała swoją premierę 14 sierpień 2024. Jak widzicie, dostałam ją od wydawnictwa Love Book. Słuchajcie, autorka jak zwykle zaserwowała nam tu ogrom emocji. Po części pierwszej byłam ogromnie nakręcona, żeby, wiecie, poznać dalsze losy postaci, więc czytanie tomu drugiego tak naprawdę było dla mnie czystą przyjemnością. Powiem Wam, że nawet jestem trochę zaskoczona, gdyż spodziewałam się podobnych uczuć, jak właśnie po części pierwszej. No co ciekawe, postać kobiety według mnie trochę się zmieniła. Teraz cokolwiek robi, to wciąż wraca do dawnych wspomnień odnośnie jej sytuacji z siostrą, ojcem, czy też pewnym mężczyzną. To było jak takie błądzenie we mgle, bo ona nie wie, gdzie się znajduje, a później odkrywając ten fakt, nie wie, dlaczego w ogóle jest, gdzie jest. I cokolwiek zauważa, to rzeczy lub miejsca bombardują ją wspomnieniami i sytuacjami, które miały właśnie miejsce z tymi rzeczami, ewentualnie osobno. I w ten sposób poznajemy jej dawną historię, po części nawet urywki z tomu pierwszego. I kiedy przechodzimy do perspektywy męskiej, widzimy, że szuka kobiety, którą podejrzewa, że ktoś mu uprowadził. Co ciekawe, jest tak bardzo pewien tego, co się domyśla, a czego nam nie zdradza, że nawet nie słucha, kto faktycznie mógł to zrobić. I tutaj to było takie, wiecie, rozbicie, no bo pokazana została rola jego dziecka, które bardzo za nią tęskniło, a gdzieś po drugiej stronie było widać, że on sam też nie mógł znieść jej nieobecności. Wiecie, autorka napisała książkę z punktu widzenia postaci, więc naprawdę wiemy tylko tyle, co sami nam zdradzą. Życie z męskiej strony było dla mnie prawdziwe, brutalne i ostre, no a jej perspektywa była jakby wyjęta z jakiegoś snu, jakichś wspomnień, za którymi podąża, żeby odkryć właśnie swoją tożsamość. Wiecie, ona doskonale pamięta, co zrobiła w tomie pierwszym. No i często nam o tym opowiada, więc najlepiej będzie, jeśli przeczytacie ją właśnie od tomu pierwszego. I praktycznie odkrywa wszystkie niewiadome, które właśnie nas wtedy tam wciągnęły. No, tom drugi jest jednym wielkim spoilerem. Doszło tutaj też do odkrycia wszystkich kart, co było, no, troszkę dramatyczne. Jak wiecie, matka powinna kochać każde dziecko tak samo. Jednak tutaj jedna bliźniaczka była mocno uwielbiana, a druga była zawsze tą drugą. Autorka poprowadziła nas przez tajemnice, które no, dopiero później odkryła. I uwierzcie mi, że było o czym czytać, było co wspominać i jak to w mafijnej książce bywa, było dramatycznie i czasami też drastycznie. Wiecie, ludzie bardzo przywiązują się do dobrego, czasami tak bardzo, że chcą żyć życiem innych. Niestety zawsze przyjdzie taki moment, że i do tych ludzi dojdzie całe oszustwo i jedynym wyjściem jest wtedy wyznanie prawdy, która niestety zaboli od każdej strony.
Jak wiecie, to seria 18+, jednak no nie jest zwykłą opowieścią, taką pustą, którą pokazuje tylko dwuznaczne sytuacje. Autorka często porusza trudne tematy dotyczące rodziny, miłości i rodzicielstwa. I pomimo tego przepychu, no powiem Wam, że jej książki są dosyć wartościowe, tylko od czytelnika zależy, co będzie chciał właśnie w nich dostrzec. No, tego gatunku literackiego nie czytam często, bo wiecie, on ma w sobie pewną powtarzalność. Ale pozycji spod pióra pani Moniki ja po prostu nigdy nie mogę sobie odmówić. Według mnie jej książki są jak wino. Im ona jest starsza i pisząc, tym bardziej się nimi ja delektuję. Mam nadzieję, że macie tak samo. Po prostu cudowne, mega, z całego serducha wam polecam. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!